Opinie użytkowników a skuteczność marketingu afiliacyjnego – klucz do rozwoju kampanii. Marketing afiliacyjny, będący dynamicznym obszarem promocji online, nieustannie poszukuje skutecznych strategii pozyskiwania klientów. W dzisiejszym cyfrowym świecie, gdzie zaufanie jest kluczowym czynnikiem, opinie użytkowników odgrywają znaczącą rolę w kształtowaniu sukcesu kampanii afiliacyjnych. W tym artykule przyjrzymy się, dlaczego opinie są kluczowe i jak skutecznie integrować je w strategie marketingowe. Budowanie zaufania, opinie jako źródło wiarygodności. Zaufanie klienta jest kluczowe dla sukcesu kampanii afiliacyjnych. Opinie użytkowników są nie tylko źródłem informacji, ale także budują wiarygodność. Kiedy potencjalny klient widzi, że inni korzystali z danej oferty i podzielili się pozytywnymi doświadczeniami, wzrasta prawdopodobieństwo, że podejmie decyzję zakupową. Dlatego kampanie afiliacyjne powinny uwzględniać autentyczne opinie, aby dostarczyć kompletnego obrazu produktu czy usługi. Wpływ na decyzje zakupowe, decydujące chwile prawdy. Decyzja zakupowa to kluczowy moment, w którym opinie użytkowników mogą odgrywać decydującą rolę. Klienci coraz częściej przeglądają opinie przed podjęciem decyzji zakupowej, a pozytywne recenzje mogą być decydującym czynnikiem skłaniającym do skorzystania z danej oferty afiliacyjnej. Warto inwestować w promowanie pozytywnych doświadczeń klientów, aby zwiększyć skuteczność kampanii. Zarządzanie opiniami, jak efektywnie pracować z opiniami użytkowników. Efektywne zarządzanie opiniami to klucz do budowania pozytywnego wizerunku marki. Marketerzy afiliacyjni powinni systematycznie monitorować różne platformy, na których pojawiają się recenzje i angażować się w interakcje z użytkownikami. Pozytywne opinie mogą być wykorzystane w materiałach promocyjnych, a negatywne traktować jako szansę do poprawy i dialogu z klientami. Praca z influencerami, zaufanie budowane na relacjach. Współpraca z influencerami to skuteczna strategia, aby wykorzystać zaufanie budowane przez osoby publiczne. Influencerzy posiadają lojalną społeczność, która ufają ich rekomendacjom. Integracja opinii influencerów w kampanie afiliacyjne nie tylko zwiększa ich skuteczność, ale także buduje silniejsze relacje z potencjalnymi klientami. Kształtowanie doświadczenia klienta, opinie jako źródło informacji zwrotnej. Opinie użytkowników są również cennym źródłem informacji zwrotnej, pozwalając firmom dostosować ofertę do oczekiwań klientów. Analizując opinie, marki mogą identyfikować mocne strony i obszary do poprawy, co prowadzi do ciągłego doskonalenia produktów i usług oferowanych w ramach kampanii afiliacyjnych. Podsumowując, skuteczność kampanii afiliacyjnych jest ściśle związana z zaufaniem, a opinie użytkowników są kluczowym narzędziem w budowaniu tego zaufania. Integracja autentycznych opinii, zarządzanie nimi i ciągłe doskonalenie doświadczeń klientów stają się kluczowymi elementami skutecznego marketingu afiliacyjnego. W dzisiejszym świecie, gdzie głos konsumenta ma ogromne znaczenie, firma, która potrafi skutecznie pracować z opiniami, ma szansę osiągnąć trwały sukces na rynku afiliacyjnym.